13 października, Wioleta Piątkowska. Witam Państwa i zapraszam na Infotygodnik. Dziś w programie wybory do Młodzieżowej Rady Miasta, próbny alarm pożarniczy w Ciechanowskim Starostwie Powiatowym, wystawa edukacyjna Poznaj grzyby, unikniesz zatrucia, Chema Ciechanów, czyli coś dla dzieci i nie tylko, spotkanie nowoczesnej. Kolejne wybory do Młodzieżowej Rady Miasta za nami. Jak wyglądało głosowanie i czy cieszyło się powodzeniem? Zobaczcie Państwo sami. Działalność o charakterze konsultacyjnym w sprawach dotyczących młodzieży, edukacji, sportu, kultury, rozwoju miasta. Tak można zdefiniować Młodzieżową Radę Miasta, do której wybory odbyły się w zeszłym tygodniu w ciechanowskich szkołach gimnazjalnych i licealnych. Uczniowie zgłaszali swoją kandydaturę, a następnie odbywało się głosowanie, które miało na celu wyłonić zwycięzcę. Nie obyło się również bez wyborczych obietnic.
Nazywam się Dominika Stancel, chodzę do klasy trzeciej o profilu technik cyfrowych procesów graficznych. Jestem osobą bardzo komunikatywną, ambitną, lubię pracę w grupach, lubię pracę z młodymi osobami i chciałabym wnieść bardzo dużo do Młodzieżowej Rady Miasta, gdyby udało mi się tam dostać. Przede wszystkim najważniejszym celem dla mnie by było to, by młodzi ludzie z Ciechanowa i okolic mieli zajęcie, by mogli twórczo spędzać czas. Dziękuję.
Młodzieżowa Rada Miasta będzie mogła uczestniczyć w sesjach Rady Miasta Ciechanów. Między innymi będzie mogła zgłaszać wnioski, opiniować projekty uchwał, współpracować przy organizacjach młodzieżowych imprez kulturalnych i sportowych. Próbna ewakuacja budynków to obowiązek, który został wprowadzony w 2003 roku. O tym, jak powinna wyglądać prawidłowa ewakuacja, mogliśmy przekonać się na próbnym alarmie pożarniczym w Starostwie Powiatowym. 12 października w celu wzmocnienia bezpieczeństwa oraz sprawdzenia gotowości w sytuacji nietypowej odbyła się próbna ewakuacja osób z budynku Starostwa Powiatowego. Na temat samej ewakuacji wypowiedział się Łukasz Kapczyński, kierownik Wydziału Rolnictwa, Środowiska i Działań Antykryzysowych, który był odpowiedzialny za przeprowadzenie próby.
Zgodnie z zarządzeniem starosty ciechanowskiego miała dzisiaj miejsce próbna ewakuacja całego budynku, wszystkich osób w nim się znajdujących, kierowników odpowiedzialnych za pracowników i interesantów. Przeszkoliliśmy wcześniej z zakresu obrony cywilnej. Tak jak powiedziałem, była to ewakuacja próbna. Miała ona na celu wypracowanie określonych zachowań, które powinny stać się nawykami. Powinna ona również podnosić gotowość, czujność pracowników oraz osób przebywających w budynku starostwa. Generalnie ewakuacja powinna zakończyć się przed przyjazdem straży pożarnej. Czyli my, patrząc na ten budynek, myślę, że 3 do 5 minut to byłaby optymalna ewakuacja.
Co jest najważniejsze w momencie, kiedy jest ogłoszony alarm pożarniczy? Tak dla ludzi.
Dla ludzi najważniejsze jest powstrzymanie się od paniki.
Gdy usłyszymy alarm, powinniśmy zachować bezpieczeństwo, to znaczy urządzenia elektryczne odłączyć od prądu, wziąć tylko rzeczy niezbędne i opuścić pomieszczenie, w którym się znajdujemy, najbliższym wyjściem ewakuacyjnym.
W ewakuacji uczestniczyli przedstawiciele z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej oraz Komendy Powiatowej Policji. Pełnili oni rolę obserwatorów oraz zabezpieczali teren wokół budynku. Ewakuacja trwała około 8 minut. Po sprawdzeniu budynku przez strażaków wszyscy bezpiecznie wrócili do obiektu, aby kontynuować pracę. Na koniec podsumowano całą akcję, zwracając uwagę na ewentualne poprawki. Zatrucie grzybami w cięższych przypadkach może skończyć się śmiercią. Dlatego warto na grzybobranie wybrać się z atlasem bądź przed wyjściem do lasu odwiedzić sanepid, gdzie możemy uzyskać wiele ciekawych informacji na temat grzybów jadalnych oraz trujących. W dniach 11-13 października w siedzibie Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Ciechanowie odbyła się wystawa pod tytułem Poznaj grzyby, unikniesz zatrucia. Jak ważne i czego uczy nie tylko dzieci, ale również i dorosłych, opowiedziała nam dyrektor stacji Wiesława Krawczyk.
Grzybobranie to taki nasz polski zwyczaj. Zwyczaj, który wpisuje się w zdrowy styl życia, bo wiąże się z aktywnością fizyczną. Ale żeby grzybobranie było zdrowe, bezpieczne, potrzebna jest umiejętność rozpoznawania grzybów. Z tym jest u nas gorzej. Mimo że od 20 lat spada ilość zatruć pokarmowych grzybami, to niestety zatrucia, które występują, są zatruciami tragicznymi. Dlatego że na ogół umiera co drugi pacjent, który ulegnie zatruciu. Każdy z pacjentów, który przeżyje, wymaga przeszczepu wątroby. Trujemy się generalnie muchomorem sromotnikowym. Dlatego też uważam, że jest potrzeba organizowania takich wystaw, potrzeba edukacji młodzieży i dzieci, jak również dorosłych. Dlatego też Inspekcja Sanitarna podejmuje kampanie edukacyjne. Wystawa nasza wpisuje się właśnie w tą kampanię edukacyjną, która ma na celu poznanie, przekazanie wiedzy dzieciom, młodzieży, jak również dorosłym z zakresu rozpoznawania grzybów, tych właśnie silnie trujących, jak i pokazania grzybów jadalnych. Nasza wystawa trwa od 11 do 13 października i wystawę obejrzy około 1000 dzieci i młodzieży. Celowym jest organizowanie tych wystaw, jestem o tym głęboko przekonana. Podczas zwiedzania dzieci i młodzież wykazują ogromne zainteresowanie wystawą, co nas bardzo cieszy. Również zapamiętują istotne rzeczy, bo wracają, dopytują. W związku z tym uważam, że nasza wystawa osiąga ten cel, jaki sobie założyliśmy, organizując ją.
Czy wystawa była ciekawa oraz czy zwiedzający chętnie by na nią wrócili? Zapytaliśmy samych zainteresowanych, uczniów szkoły podstawowej w Ciechanowie.
Tak.
Pani fajnie opowiadała?
Tak.
Chcecie kogoś na koniec pozdrowić?
No ja moją rodzinę całą, mamę i tatę.
Jeszcze moją siostrę.
Ja nie.
Ja mojego tatę i mamę, bo jest w Warszawie mój tata, niestety.
Całą rodzinę.
To na koniec ładnie pomachajcie do kamery. Szkoła nieco inaczej, czyli nauka tradycyjnych sztuk walki.
Kama Ciechanów to miejsce, w którym można choć na chwilę wcielić się w rolę rycerza. Treningi poprawiają samopoczucie, pozwalają lepiej się poczuć i zrozumieć swoje ciało oraz emocje. Oprócz sztuk walki uczą dyscypliny, odpowiedzialności i koncentracji, a przede wszystkim są świetną zabawą dla osób w różnym wieku. Na temat pomysłu założenia szkoły oraz odbywających się tam treningów rozmawialiśmy z jednym z założycieli.
Pomysł na szkołę wziął się z już długoletniej działalności naszej grupy historycznej, Drużyna Wojów Arkona. I tak po 10 latach stwierdziliśmy, że chcielibyśmy zainteresować ludzi sztukami walki średniowiecznymi, takimi tradycyjnymi dla naszego terenu europejskiego, bez konieczności wchodzenia w to środowisko rekonstrukcyjne. I grupy właśnie szermierki dawnej są coraz popularniejsze w całej Polsce, więc stwierdziliśmy, że i my chętnie się podejmiemy wyzwania, żeby wyszkolić kilku ciechanowskich zawodników. W zasadzie może przyjść każdy. Oczywiście no, jest ograniczenie wiekowe, jeśli mamy na przykład dziecko poniżej 10 roku życia, to ciężko nam znaleźć po prostu dla niego partnera do ćwiczeń, ale mamy dwóch dziesięciolatków, którzy realizują program ze sobą, żeby mieli wyrównane szanse. Pozostali zawodnicy to są oczywiście gimnazjaliści, licealiści, ale mamy też osoby zainteresowane już takie mocno pełnoletnie powyżej 20 roku życia, także w górę nie ma już żadnych granic. Staramy się w wolnym tempie nauczyć odpowiednich ruchów, które obowiązują w szermierce historycznej. I gdy już mamy przerobione podstawowe ćwiczenia, następuje część sparingowa, czyli zakładamy już maski szermiercze, włączamy minutnik i odbywamy nadzorowane pojedynki, podczas których staramy się w pierwszej kolejności przerobić to, czego się uczyliśmy na danych ćwiczeniach. I jeżeli starcza czasu, to jeszcze oczywiście zostaje troszkę możliwości na swobodniejszą walkę, gdzie można spróbować swoich sił. Zachęcamy gorąco do ćwiczenia szermierki tradycyjnej, ponieważ jest to taka nasza rdzenna, nieegzotyczna dyscyplina sportowa. Można nabyć fajną sprawność ruchową, nauczyć się czegoś oryginalnego, no i przede wszystkim wyładować energię, która się kumuluje podczas tygodnia.
Posłanka Kamila Gasiuk-Pihowicz zawitała do Ciechanowa, aby rozmawiać z sympatykami Partii Nowoczesnej o aktualnych problemach naszego kraju.
W siedzibie Wyższej Szkoły Menedżerskiej odbyło się spotkanie członków i sympatyków partii Ryszarda Petru, na które przyjechała posłanka Gasiuk-Pihowicz. Po przywitaniu gości przez Jolantę Grudzińską, przewodniczącą lokalnych struktur Nowoczesnej, głos zabrała sama pani poseł. Pierwsza część spotkania była poświęcona bieżącym sprawom sejmowym oraz krytyce rządów Prawa i Sprawiedliwości. W drugiej natomiast skupiono się na rozmowach o programie partii i jej planach na najbliższe miesiące.
Piłkarze Juranda Ciechanów wygrali na wyjeździe z Bestią Białystok 32-27. Gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów. Tymi informacjami kończymy dzisiejsze wydanie Infotygodnika. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam już za tydzień. Do zobaczenia.